Partnerzy, SORT-OWNIA, odzież dla niepokornych. Zaprezentuję Wam dzisiaj dwa węzły, w jaki sposób możecie zawiązać swój pas do brazylijskiego jiu-jitsu, do judo, może być to karate czy inny styl walki. Jeżeli macie tam pas, możecie na te dwa sposoby go zawiązać. Bardzo często tutaj osoby u mnie początkujące mają z tym problem, wiążą go na dziwne sposoby. Rodzice, dzieci, same dzieci też nie wiedzą do końca jak, więc ten filmik, mam nadzieję, że Wam pomoże i nauczy Was, w jaki sposób można ten pas zawiązać. Pierwsze, co chcemy, to chcemy sobie zaciągnąć od tyłu kimono, żeby nie było z tyłu miejsca. Prawą część klapy daję sobie na brzuch, lewą część nakładam, przytrzymuję ręką, jest to prawą bądź lewą, jak mi jest wygodniej, tak. I teraz pas układam sobie mniej więcej na brzuchu, na biodrach, tam gdzie jest mi wygodnie i daję sobie taką końcówkę, żeby tutaj mi zwisała później już jak zawiążę sobie węzeł. Teraz op, obwiązuję sobie pas, obwiązuję tak już na pierwszą część pasa, już nie muszę go sobie przytrzymywać. Teraz dalej obwiązuję sobie pas, hop, jeden pas nad drugim, żeby ładnie to wyglądało. Wracam, pas mam z przodu. Teraz górną część pasa, którą obwiązałem, przekładam nad dwie dolne, ok? Tak, żeby mi się ładnie tutaj zginał wzdłuż tego, jak on się układa. Teraz zobaczcie, że jedna część pasa jest dłuższa niż pierwsza, tak? Jedna część pasa jest dłuższa niż druga, więc poprawiam sobie to nieco, przeciągając to do dołu, do góry, hop, bam, tak, żeby były mniej więcej równe. Teraz dolną część pasa sobie układam, ale górną część pasa przekładam nad dolną, tak, zawiązuję sobie w ten sposób i teraz silnym, energicznym ruchem zaciągam, poprawiam, hop i mamy szybki węzeł.
Pozycja wyjściowa do drugiego węzła jest dokładnie taka sama jak przy pierwszym. Ładnie sobie obciągam kimono, prawą część klapy, podaję lewą, hop, bam, przytrzymuję pasem, tak. I teraz obwiązuję pierwszą część pasa, drugą część pasa, hop, poprawiam, górną część pasa podaję pod dwie pierwsze warstwy, hop, poprawiam, nieco zaciągam. Teraz do drugiego węzła ta dolna część dobrze, żeby była nieco dłuższa, więc tak muszę sobie ustawić. Hop. Ok, mamy. Dobra. I teraz zobaczcie, z tej pozycji, tak, górną część pasa daję sobie pomiędzy dwie warstwy. Hop, przekładam, przekładam tak, żeby zrobiła mi się ładna taka pętla. W tą pętlę dolną, dolną część pasa przekładam, hop, w pętelkę i znowuż pomiędzy dwa te moje pasy, ale staram się, żeby ten pas ładnie mi się tutaj też ułożył. Może być tak, może być tak. Sami musicie zobaczyć, jak Wam się później to ładnie ułoży. Czyli wkładamy pomiędzy te dwie warstwy, hop, zaciągam i teraz zobaczcie. Powoli sobie tutaj zaciągam, hop, poprawiam, tak, żebyśmy mieli sformuła-, żeby uformował nam się taki ładny węzeł. Mamy idealne zawiązanie pasa do zdjęcia albo dla dzieci.
Can I be your superhero? Superhero.